Ten film jest bardzo ważny, więc pokaż go rodzicom i dziadkom. Wiele rzeczy odciąga nas od uprawiania sportu. Ale przecież to zdrowe dla naszego ciała i daje to wspaniałe przyjaźnie na lata. Polskim dzieciom brakuje ruchu. Nie znam żadnego olimpijczyka, który ćwiczył tylko na W F-ie. A zajęcia sportowe nie są tanie, zwłaszcza kiedy chcecie być top. Dlatego dziś przychodzę do Was z petycją do naszego rządu inicjatywy marki Decathlon, by nasi rodzice mogli odpisać od podatku takie zajęcia. To ważne, bo nie każdego stać, żebyśmy mogli grać w piłkę, tańczyć czy skakać w dal. Nawet pięćset siedemdziesiąt tysięcy dzieci mogłoby zacząć uprawiać sport, a pieniądze nie powinny ograniczać naszej pasji. I to właśnie o dostęp do sportu dla dzieci walczy Decathlon, który stworzył petycję, aby nasi rodzice mogli odliczyć od podatku koszty zajęć sportowych. Ulga na sport to nawet pięćset złotych rocznie. Ale co najważniejsze, taka ulga pozwala tym, których na to nie stać, żeby ich dzieci zaczęły trenować. Wyrównajmy szanse. Więcej sportu to zdrowsze dzieci. Koniecznie pokaż ten film rodzicom i innym dorosłym i wesprzyj ulgę na sport. Dzięki Tobie więcej dzieci będzie mogło trenować i cieszyć się ruchem. Bo sport to frajda, zdrowie i szansa dla każdego dziecka. Link do petycji znajdziesz w komentarzu i opisie filmu. Ciebie to nic nie kosztuje, a robisz coś dobrego. Dobrego dnia!